Dzień dobry Państwu. Cieszę się bardzo, że mój wykład następuje po wykładzie pani profesor, dlatego że myślę, że w tym, co ja będę mówiła, będziecie widzieli, jak pobrzmiewają dawne poglądy, dawne jakieś postawy wobec karmienia piersią i pojawiają się w naszym współczesnym życiu. Także razem z Państwem chciałabym się przyjrzeć karmieniu w przestrzeni publicznej, karmieniu piersią. I takie badania polskie, na które się natknęło, natknęłam, mówią, że no nie jest dobrze, tak? Bo tylko jedna czwarta kobiet robiła, karmiła piersią w przestrzeni publicznej swobodnie. Ale są też inne badania, które mówią, no nie jest tak źle, bo prawie sześćdziesiąt procent kobiet karmiło bez ograniczeń w przestrzeni publicznej. Ale ja, jak przygotowywałam się do tego wykładu, to od razu pojawiło się w mojej pamięci takie wydarzenie, które mną wstrząsnęło i chodziło tu o wystawę fotograficzną. Otóż w dwa tysiące jedenastym roku Gazeta Wyborcza ogłosiła konkurs na zdjęcia przedstawiające karmienie piersią. No i nadesłano trzydzieści prac, dziesięć z nich zostało wyróżnionych. I te wyróżnione prace miały zawisnąć na jednej ze stacji metra warszawskiego w ramach takiej galerii Pociąg do sztuki. Miały zawisnąć, ale nie zawisły. I organizatorzy tych wystaw tłumaczyli się z tego w ten sposób. Pewnych rzeczy nie możemy pokazać. Z tej przestrzeni korzystają przedstawiciele różnych grup kulturowych czy religijnych, a naszym zadaniem nie jest ich szokować, lecz umilać im życie, czasem edukować, ale nigdy naszym celem nie może być prowokowanie czy obrażanie. Dlatego po obejrzeniu zdjęć większość wypowiedziała się niestety za rezygnacją z prezentacji tej wystawy. No i w rezultacie zdjęcia z tej wystawy były eksponowane w warszawskim B U W-ie, czyli Bibliotece Uniwersytetu Warszawskiego. Przypomniałam sobie też burze medialne, które się przetoczyły przez Polskę i historię pani Liwii, która karmiła czy usiłowała karmić swoje dziecko w pewnej sopockiej restauracji, ale podszedł do niej kelner i po prostu powiedział, że nie może tego robić, ponieważ inni klienci no, źle się z tym czują. I to była sławna historia, dlatego że nie dość, że pani Liwia Jak zwróciła się do mediów, żeby nagłośnić tą sytuację, to również podała restauratora do sądu i odbywały się rozprawy, które miały rozstrzygnąć, czy jest to dyskryminacja, czy nie. No i jak prasa pisała o tej historii, to również przypominała inne historie z tego samego roku. O kobiecie, która została wyproszona z kawiarni w Radomiu, bo karmiła trzymiesięcznego synka, czy też o reprymendzie udzielonej przez ochroniarza matce, która karmiła dziecko w galerii Przymorze. No i same te wydarzenia już są takie dla nas dziwne i wstrząsające w sumie, ale najgorsze były komentarze. Oj, nie mogę coś przełączyć. Dziękuję. Komentarze pod artykułem opisującym właśnie tę sytuację. No i przeczytajmy sobie, oczywiście wybrane. Nie wyobrażam sobie, że jem obiad w restauracji, a jakaś pani wywala pierś, żeby nakarmić dziecko. Zwymiotowałbym w tej, tej pani w talerz. Albo dzieckiem należy się zajmować i wychowywać go w odpowiednich warunkach, a nie łazić po restauracjach, tyle chyba sobie można odpuścić. Albo karmienie dziecka jest naturalne, okej, wypróżnianie się też, ale nie robię tego na środku restauracji. I chyba najgorsze, nie ma nic atrakcyjnego w losze z piersiami pełnymi mleka. E, tak, no i cóż, e, cóż to jest? No, jakoś sobie nie radzę. O, już, dobrze, dziękuję. E, dwa, przepraszam. Dolny. A, okej. Okay. Jak możemy podsumować te wypowiedzi? No jest to oczywiście stygmatyzacja tych karmiących matek, próba kontroli ich zachowań, depersonalizacja i seksualizacja samego aktu karmienia. I co może wywołać w kobietach? Nie tylko tych, które próbują karmić w przestrzeni publicznej, ale również tych, które się stykają z takimi wypowiedziami. Wstyd, lęk, poczucie winy, problemy z poczuciem własnej wartości, negatywne postrzeganie własnego ciała. Publiczne karmienie piersią jest przedmiotem zainteresowań badaczy no, w wielu krajach na świecie. I nie będę omawiać tych poszczególnych badań, natomiast spróbuję je podsumować, jakie wnioski z nich wyciągnięto. O nie, przepraszam. No ale właśnie jakoś nie idzie mi.
Przepraszam, jakieś y, mam trudności. Okej. Okay. Co myślały i robiły matki? No przede wszystkim nie karmiły publicznie. Tyle tylko, że te matki, które nie karmiły publicznie, to niestety odczuwały izolację i utrudnienie własnego życia, pogorszenie nastroju. Także to nie było dla nich korzystne. No ale były inne matki, które karmiły piersią bez problemu, bądź też przyzwyczaiły się po prostu. I one mówiły, że karmienie piersią ułatwiało im socjalizację poza domem. I były też matki, które karmiły mimo wszystko. I były matki, które starały się chronić przed wrogim otoczeniem społecznym, ale też chronić obserwatorów przed potencjalnym dyskomfortem, stosując różne strategie. Dodatkowe wyzwania, które mogą się pojawić właśnie przy takim karmieniu w przestrzeni publicznej, to jest brak wprawy i doświadczenia, nieodpowiednie ubranie, duże piersi, niespokojne dziecko, wycieki mleka, bądź też inne dzieci pod opieką. Bardziej narażone na negatywne reakcje otoczenia były matki poniżej dwudziestego piątego roku życia, grube, niebiałe, z niższych warstw społecznych. Negatywne reakcje, które spotkały matki, to uporczywe patrzenie, kręcenie głową, westchnienia, uśmieszki, okazywanie obrzydzenia, krytyczne uwagi, niestosowne, obraźliwe komentarze, zabranianie, wypraszanie, dotykanie, a nawet nagrywanie telefonem. Jakie uczucia i emocje zgłaszały matki? Niektóre po prostu poczucie siły, tak? Mogę nakarmić swoje dziecko, ale inne czuły dyskomfort lub wstyd. Natomiast w obserwatorach też różne emocje się pojawiały. Mogło być to rozczulenie i aprobata. Dla niektórych było to obojętne, ale w innych budziło złość, oburzenie, wstręt. Skąd się biorą te negatywne reakcje? Być może z braku wiedzy i błędnych przekonań, na przykład takich, że to kobieta decyduje, kiedy dziecko jest karmione. Jak wszyscy wiemy, no to dziecko mówi, kiedy jest głodne. Albo że mleko kobiece jest niebezpieczne pod względem epidemiologicznym. Pogląd taki, że karmienie piersią musi odsłonić całą pierś, a kobieta chce wzbudzić pożądanie w obserwatorze. Albo też, że kobieta celowo narusza normy społeczne. I ilustracją do tego może być artykuł w jednym z portali parentingowych, opatrzony takim zdjęciem i tytuł tego artykułu brzmiał: Karmienie piersią w miejscu publicznym. Ta mama ma to gdzieś.
Tymczasem w treści tego artykułu było napisane, że dziecko tak bardzo dopominało się piersi, że ono po prostu została zmuszona do tego, żeby usiąść tam, gdzie była i to dziecko nakarmić. Wielu badaczy rozpatruje to, czy seksizm ma coś wspólnego z brakiem akceptacji dla karmienia piersią. I co, cóż to jest takiego ten seksizm? Jest to po prostu nierówne traktowanie ludzi ze względu na płeć, na to, że są kobietami lub mężczyznami. Dotyka zarówno kobiet, jak i mężczyzn i przejawia się zarówno w zachowaniach wrogich, jak i społecznie akceptowanych, a nawet cenionych, tak jak widać tutaj na załączonym rysunku. I seksizm wrogi wobec kobiet będzie się przejawiał, nie, nie, przejawiał niepochlebnymi, obraźliwymi komentarzami, jawną wrogością, dyskryminacją. Natomiast może być też życzliwy seksizm, który wyraża się w pobłażliwym traktowaniu, uważaniu za słabsze, wymagające opieki, ale za to moralnie lepsze od mężczyzn, docenianiu urody, opiekuńczości, łagodności, ale nie inteligencji i kompetencji, stawianie na piedestale i uwielbienie kobiet, ale tych, które trzymają się tradycyjnych ról żon i matek. I w tym roku ukazało się takie bardzo duże badanie na temat seksizmu przeprowadzone aż w sześćdziesięciu dwóch krajach pod kierownictwem naszej polskiej badaczki, także możemy być dumni. I w tym badaniu wykazano, że w krajach, które cechuje wysoki poziom seksizmu, jest więcej nierówności ze względu na płeć, więcej antydemokratycznych praktyk, jest korelacja z niższym P K B, jest większa militaryzacja i liczba konfliktów wewnętrznych i międzynarodowych, ogólne niższe bezpieczeństwo dla kobiet i mężczyzn, krótsza długość życia w zdrowiu dla kobiet i mężczyzn, czyli seksizm generalnie jest szkodliwy. I jak to się przejawia w przypadku publicznego karmienia piersią? Otóż wykazano, że życzliwy seksizm korelował pozytywnie z niechęcią do publicznego karmienia piersią, ale tylko u kobiet. Natomiast wrogi seksizm korelował pozytywnie z niechęcią do publicznego karmienia piersią zarówno u kobiet, jak i u mężczyzn. Kolejną, kolejnym problemem może być takie dualne postrzeganie kobiecych piersi, zarówno jako opiekuńczych i seksualnych, i poparcie dla tradycyjnych przekonań na temat męskości, ich seksualności, popędu, Wśród mężczyzn koreluje negatywnie z poparciem dla publicznego karmienia piersią, ale za to pozytywnie z przekonaniem, że karmienie piersią utrudnia stosunki seksualne. Tutaj znowu widzą Państwo wyniki jednego z polskich badań. No i znowu widzimy tutaj, że respondentki powiedziały w blisko siedemdziesięciu procentach, że nie spotkała mnie żadna z trudnych sytuacji, jak karmiłam publicznie, ale z drugiej strony zobaczmy, że poniżej widać, że prawie dwadzieścia procent kobiet powiedziało, że nie miałam potrzeby karmić w miejscach publicznych. No i to jest zastanawiające, bo jeżeli kobieta karmi wyłącznie przez pierwsze sześć miesięcy, potem kontynuuje karmienie piersią, to czy <clears throat> rzeczywiście ona nie miała potrzeby karmić poza domem? Czyli czy to wynika z tego, że u nas w ogóle kobiety karmią krótko, czy wynika z tego, że rzadko karmią wyłącznie piersią na przykład przez pierwsze sześć miesięcy? No, zastanawiające. Portale parentingowe doradzają, jak karmić piersią poza domem. No i tu jest taka propozycja zakrywania się albo specjalnie przygotowanymi chustami, bądź też no, chustą mamy, czy też pieluszką. No i fajnie, ale nie wszystkie matki się z tym zgadzają, tak? Bo jedne uważają, że no, ja nie chcę się zakrywać, tak, nie mam takiej potrzeby, nie robię nic złego, ale też są podnoszone takie praktyczne względy, jak, jak to, że no, dla niektórych dzieci przykrycie rzeczywiście pomaga im się skupić na jedzeniu, a inne dzieci nie będą z tego zadowolone, że ktoś im kładzie jakąś szmatę na głowę. Jeśli chodzi o miejsca, to bardziej aprobowane są parki, centra handlowe, restauracje i kawiarnie, jako te, w których matka może nakarmić dziecko publicznie, ale nie miejsca pracy, uczelnie, urzędy, środki komunikacji publicznej, teatry czy kina. Czy specjalne miejsca powinny być do karmienia? No niektóre matki mówią, że tak, ale inne matki mówią, no trzeba ich szukać, są za daleko, są źle urządzane. To widać zresztą na tym obrazku, prawda? Widzicie? Tak? Jak tutaj kobieta ma usiąść i dziecko nakarmić w tym kątku, tak? No i niestety często są powiązane, nie wiedzieć czemu, z toaletą, co budzi zrozumiały protest, bo jest to i nieprzyjemne, ale też no po prostu nie, niebezpieczne ze względów epidemiologicznych.
Co może pomóc, żeby bardziej społeczeństwo akceptowało matki karmiące piersią w przestrzeni publicznej? No większa ekspozycja na obraz matki karmiącej piersią. No i tu są podejmowane różne inicjatywy, na przykład kalendarze wydawane przez różne fundacje, które mogłyby zawisnąć rzeczywiście w wielu miejscach. Takim przykładem takiej akcji jest również konkurs fotograficzny w Szpitalu Świętej Anny w Warszawie przy ulicy Karowej, organizowany zresztą przez Agnieszkę dorocznie, zawsze na tydzień promocji karmienia piersią, i zdjęcia z tego konkursu zdobią korytarz główny, hol główny szpitala przez cały rok, ale byśmy się spodziewali jeszcze takiej reklamy społecznej na billboardach, w środkach komunikacji miejskiej, w ogólnopolskich mediach. No i pomaga też prawo i akurat polskie prawo jest no, takie korzystne dla matek karmiących, zarówno prawo pracy, jak i prawo budowlane, które wymusza na inwestorach tworzenie takich miejsc dla matki z dzieckiem w określonych sytuacjach, oczywiście standard organizacyjny opieki okołoporodowej, czy też komunikaty Ministerstwa Zdrowia, które wyraźnie mówią o tym, że karmienie piersią jest dobre, jest naturalne i matka ma prawo karmić dziecko tam, gdzie potrzebuje, tak? Ale też przydałoby się, żeby karmienie piersią było w programach nauczania, w, w ramach edukacji na wszystkich szczeblach, no i żeby było edukowane całe społeczeństwo. Pomaga też nieformalny aktywizm. I tutaj widzą Państwo zdjęcia z flashmobu, który odbył się w odpowiedzi na te, to wydarzenie z dwa tysiące jedenastego roku, kiedy Galeria Pociąg do Sztuki nie zgodziła się powiesić nagrodzonych fotografii i wtedy matki zebrały się na stacji metra Pole Mokotowskiej i wspólnie karmiły piersią publicznie. No i z tego wydarzenia również zrodził się taki ruch karmiące cyce na ulicę i takie flashmoby, karmienie wspólne piersią odbywa się do dziś w różnych miejscach, tak? Także możemy na to trafić. No i podsumowując, taki apel, dajmy kobietom karmiącym żyć wśród nas, tak? Dajmy im realizować się we wszystkich aktywnościach, które, na które tylko mają ochotę. Dziękuję bardzo.